Ma pan ule wielkopolskie, czy od razu kupił pan wielkopolskie, czy pan miał różne ule i patrzył, na których będzie najwygodniej pracować? Mm, wiesz co, mam, głównie mam ule wielkopolskie, ale to dlatego, że jak zakładałem pasiekę, to kupiłem pierwsze trzy ule wielkopolskie. Yy, Potem kupiłem warszawskie zwykłe, ale to było tak, że nie kupiłem jakby po to, żeby na nich gospodarować, tylko otworzyłem sklep pszczelarski. I bardzo często wśród pszczelarzy jest tak, że oni do tego sklepu przyjeżdżają po poradę. Trzeba im coś po prostu doradzić, tak, że coś tam oczywiście przyjeżdżają, kupią, tak, ale chcą pogadać, chcą porady, bo jakby no, uważają, że jeżeli ktoś prowadzi sklep pszczelarski, to jest osobą doświadczoną, ma wiedzę i potrafi doradzać, tak? Więc no, ja jakby pod kątem tego zdobywałem oczywiście wiedzę, jeździłem na szkolenia, czytałem książki i tak dalej, ale gospodarując na ulach wielkopolskich, czasami były pytania na przykład takie, a jak zrobić to i to i to, nie? I ja mówiłem na przykład, no to weź ramkę tam przełóż do góry albo zamień korpusy i coś tam, a oni, starsi tacy pszczelarze, bardzo często mówili, ale wie pan, ja mam ul leżak warszawski czy jakiś tamtego, nie? Ja mówię, kurde, nie wiem, jak to w leżaku robić, nie? Więc kupiłem sobie później trzy ule warszawskie zwykłe, leżaki, po to, żeby po prostu na nich pogospodarować, zobaczyć, jak to jest. Potem się okazało, że pani Wanda Ostrowska napisała taką książkę bardzo fajną, Gospodarka w ulu warszawskim zwykłym, to sobie kupiłem, douczyłem się, po to jakby, nie żeby prowadzić pasiekę na tych ulach, tylko właśnie żeby pogospodarować sobie, zobaczyć, jak pewne rzeczy tam się robi, żeby móc pszczelarzom jakby doradzać, ale jeżeli chodzi o wybór ula do mnie do pasieki, to był to wielkopolski, głównie z tej przyczyny, że w Wąchocku nie ma takich pożytków, żeby mógł mieć miody odmianowe. U mnie chłopaki tam na przykład na Wielkiej Wsi, czy tam na Ratajach, jak mają pasieki, to czasami kręcą miód raz w roku. I jak jest spadź, to wykręcą spadziowy, a jak jest, nie ma spadzi, na przykład jest taki rok, że nie ma spadzi, to wykręcą wielokwiatowy. I jedno miodobranie jakby rocznie mnie akurat nie satysfakcjonowało. Więc dobrze wiedziałem, że muszę ule wywozić, że muszę szukać pożytków. Na rzepaki, na gryki, na facelię trzeba będzie wozić ule. No i jeżeli chodzi o wożenie uli, no to wielkopolski jest ulem bardzo dobrym, bo jest to konstrukcja lekka, taka akurat do, do transportu, do, do pasieki wędrownej. Więc dlatego mam wielkopolskie.